Ostatnio dużo mówi się o Metallice. Nowy singiel, nowy album, nowa trasa, ale o tym wszystkim już oczywiście wiecie. Natomiast jako że zainteresowanie zespołem jest ostatnio naprawdę spore, panowie udzielają wielu wywiadów, a także w wywiadach na temat Metalliki wypowiadają się inni muzycy. Postanowiłem więc, że nagram taki odcinek zbierający do kupy jakieś nowe doniesienia, wypowiedzi, a także podzielę się swoimi spostrzeżeniami na temat nowego singla Lux Aeterna i generalnie na temat ścieżki, jaką obiera obecnie Metallica. Na wstępie zachęcam do subskrybowania Pełnej Kulturki, żebyście byli na bieżąco z naszymi materiałami. No i możecie oczywiście zostawić tutaj łapkę w górę i komentarz, jeśli cieszycie się na powrót Metalliki. I jeśli chcecie zobaczyć więcej filmików o tym zespole na naszym kanale. To może na początek kilka słów ode mnie na temat nowego singla. Na pewno zapada w pamięć, po zaledwie kilku przesłuchaniach naprawdę ciężko go sobie nie nucić w głowie. No generalnie klimatycznie wpasowuje się w klimat ostatniej płyty z dwa tysiące szesnastego roku, natomiast mam wrażenie, że ma w sobie nieco więcej przebojowości niż jakikolwiek utwór na tamtej płycie. Tam chyba takim najbardziej hitowym numerem był Moth into a Flame, na nowej płycie natomiast zobaczymy, czy będzie takich singlowych numerów więcej, a wydaje mi się, że jednak będzie, że panowie są świadomi tego, iż w obecnych czasach warto poza albumami skupić się też stricte na singlach. Natomiast koniec końców jest to Metallica, która ma ten przywilej, że bardziej niż inni ma możliwość kreowania nowej rzeczywistości, nowych trendów, tak jak to zrobili chociażby z tą nietypową trasą, gdzie grają w każdej miejscówce dwa razy. Myślę, że inne zespoły w przyszłości mogą spokojnie od nich ten pomysł podchwycić. No słuchajcie, nowy singiel nie jest rewolucją, ale chyba nikt się rewolucji po obecnej Metallice nie spodziewał. W mojej opinii panowie dokonali już kilku rewolucji, dokonali pewnej zmiany spojrzenia na heavy metal kilkadziesiąt lat temu i teraz po prostu niech nagrywają dobre, solidne albumy. Myślę, że warto w ogóle doceniać fakt, że panowie są twórczo aktywni i nie bazują jedynie na swoich dokonaniach sprzed kilkudziesięciu lat, a umówmy się, mają wyrobioną taką markę, że mogliby to spokojnie robić. Mogliby grać same trasy wspominkowe, bazujące na wielkich albumach nagranych kilkadziesiąt lat temu i zbijać na tym kupę siana. Natomiast wydaje mi się, że jedną z rzeczy, która definiuje prawdziwych artystów, jest ciągła chęć tworzenia nowych rzeczy, wypuszczania w świat świeżej dawki muzyki, a nie jedynie odgrzewanie starych kotletów. Co poniekąd wydaje mi się robią chociażby Guns N' Roses, więc wydaje mi się, że znacznie fajniej jest być obecnie fanem Metalliki niż Gunsów, no bo jednak ma się pewność, że co te kilka lat dostanie się świeżą dawkę muzyki. Wracając do nowego singla, na pewno warto zwrócić uwagę na wpadający w ucho riff, który być może nie jest czymś nie wiadomo jak bardzo wybitnym, natomiast Metallica w mojej opinii nadal sprawnie potrafi połączyć ciężar z melodyjnością, jednocześnie trafić do swojego fana, a także do osób, które metalu na co dzień nie słuchają. No bo umówmy się, Metallica mimo ciężkiego grania również ma sporo słuchaczy spośród grupy osób, które z metalem właśnie na co dzień Mają niewiele wspólnego. No i teledysk minimalistyczny, estetyczny, z zabawą światłami, animacjami, w mojej opinii bardzo okej. Szkoda jednak, że na YouTube zauploadowany w tysiąc osiemdziesiąt p, bo na dużym ekranie widać jednak ubytki jakościowe i w cztery K wyglądałby znacznie lepiej. Trochę w sumie nie rozumiem, dlaczego nie został wrzucony w lepszej jakości, bo wydawało mi się, że obecnie te cztery K przy teledyskach jest już pewnego rodzaju standardem. To teraz może jeżeli chodzi o wypowiedzi i newsy, na początek weźmy sobie pod lupę wypowiedź Jamesa Hetfielda w wywiadzie dla The New Yorkera, gdzie opowiedział, jak radzi sobie z presją, ze sławą, z tym jak go ta sława napędza i jak ciężki jest później powrót do normalności. James mówił: Występowanie na scenie to jak życie w bajce. Wszyscy obsypują cię tym magicznym pyłem i zaczynasz wierzyć w tę bajkę, a gdy wracasz do domu, zastanawiasz się, gdzie mój pył. Już nie jest tak cudownie, gdy siedzisz w domu z dwoma kotami i musisz wynosić śmieci. Moje ciało jest zmęczone, ale umysł galopuje. Co z tym zrobić? Proszę ludzi z ekipy, przyjaciół lub asystenta. Hej, mógłbyś ze mną usiąść i pooglądać telewizję? Uważam, że uzależnienie od sławy to coś prawdziwego. Na trasie mam swoją ekipę, która mi w tym pomaga. Przed wyjściem na scenę odmawiamy modlitwę. James, jesteś istotą ludzką. Kiedyś umrzesz. Jesteś tu, żeby służyć. Zrób to najlepiej, jak potrafisz. To mi pomaga. Również w wywiadzie dla The New Yorkera ciekawej wypowiedzi udzielił Kirk Hammett, który odpowiedział na pytanie, co przez te wszystkie długie lata napędzało Metallicę. Gitarzysta mówił: toksyczna męskość napędzała ten zespół. Wciąż mówię sobie, dobra, muszę stworzyć naprawdę mocny, kopiący tyłek riff. Zobaczcie tylko tę retorykę. Mocny, kopiący tyłek riff. Każdy z nas to czuje, to się w nas zakorzeniło. Te dziwne męskie maczobrednie. Idąc dalej, do bardzo zabawnej, dość kuriozalnej sytuacji doszło na polskim podwórku sceny metalowej, mianowicie obecny lider zespołu Kat, Piotr Luczyk, napisał na facebookowym profilu grupy, że dostrzega podobieństwa pomiędzy nowym singlem Metalliki a piosenką grupy Kat o nazwie Satan's Knights z albumu The Last Convoy. Na facebookowym profilu Kata pojawił się następujący wpis. Gratulujemy Metallice nowego utworu Lux Aeterna. Bardzo mocne uderzenie i znakomity song na otwarcie albumu. Trochę nam przypomina nasze Satan's Knights z albumu The Last Convoy, ale to z pewnością niezamierzony przypadek. W końcu Metallica wie, co to są dobre riffy. Chyba pozostawię to bez komentarza, natomiast lecimy dalej i patrzymy na wypowiedź Ville Valo, lidera nieistniejącej już grupy H I M, nadal działającego jednak na muzycznej scenie pod pseudonimem Vivi. Ville w wywiadzie dla magazynu Heavy wypowiedział się na temat stylu gry Larsa Ulrika i wypowiedział się, co warto zaznaczyć, nie jako laik, bo swego czasu również na bębnach grał. Uwielbiam Larsa. Uważam, że zaraz po Johnie Bonhamie Lars jest prawdopodobnie jednym z najważniejszych perkusistów. Ma tak rozpoznawalny styl. Nieco inne zdanie na temat umiejętności Larsa Ulrika ma chyba Dave Mustaine, który można powiedzieć twierdzi, że szanuje Larsa, ale nie jako perkusistę.
W wywiadzie dla Songfacts Dave wypowiedział się na temat ewentualnej współpracy z Jamesem i Larsem w przyszłości. Z przyjemnością pracowałbym z Jamesem. Chętnie pracowałbym też z Larsem, ale uważam, że prawdziwy talent Metalliki zawsze krążył wokół gitar. Z perkusji wszyscy się śmiali. Lars jest świetnym aranżerem piosenek. Widziałem, jak na gównianej gitarze akustycznej tworzył riff otwierający Master of Puppets. A grał to facet, który nie potrafi grać. Ale to nie było nic powalającego. Sposób, w jaki to zagrał James, był powalający. Pozostając trochę przy Dave'ie i Metallice, myślę, że dość interesującą ciekawostką jest fakt, że był pomysł wydania przez Metallicę ich kasety demo No Life Till Leather z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Pomysł został jednak odłożony na półkę i nie wiadomo, czy kiedykolwiek dojdzie do jego realizacji. Jak wiadomo, w tamtych latach w składzie zespołu był Dave Mustaine, który w wywiadzie dla magazynu Guitar stwierdził, że jeżeli chodzi o ten projekt, nie doszli z Metallicą do porozumienia w kwestii praw autorskich. Mustaine mówił, że rozmawiał na ten temat z Jamesem Hetfieldem. W wywiadzie wypowiadał się następująco. Pojawił się temat rozbieżności dotyczących praw autorskich, o które spieraliśmy się od lat. Powiedziałem Jamesowi, że zgodzę się, jeśli rozwiążemy ten problem. On odparł, tak, oczywiście. Powiedziałem, te dwie piosenki napisaliśmy razem, więc podzielimy zyski pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Lars ich nie napisał, wiesz o tym. Nie wiem, dlaczego dajesz mu procent, ale ja nie będę tego robił. Nie podpiszę kolejnej umowy, która tak będzie twierdzić, bo nigdy się na to nie zgadzałem. James powiedział, no cóż, Lars inaczej to pamięta. Odparłem, że w porządku. Jest jego wersja historii, moja wersja i prawda, która leży gdzieś po środku. Od tamtej pory nie rozmawialiśmy, naprawdę chciałem się z nim zaprzyjaźnić. Powiedział mi, że trzy ostatnie projekty, jakie robili, okazały się klapą i chcieli wykorzystać wszystkie kawałki, w których grałem. Zgodziłem się, ale gdy tylko wspomniałem o tych trzech wersjach historii, temat się urwał. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że gdyby taka demówka się ukazała, byłaby naprawdę świetną ciekawostką dla fanów, no i zarówno Metallica, jak i Dave mogliby na tym skorzystać. No zobaczymy, może dojdą kiedyś do porozumienia w tej kwestii. Swoją drogą, taka mała autoreklama, ale metalikowa, żeby nie było, na naszym kanale możecie śledzić historię tego zespołu, mianowicie nagraliśmy już dla Was sporo filmików poświęconych krok po kroku właśnie historii Metalliki, no i mamy zamiar nadal takie materiały nagrywać. Także zapraszam serdecznie na playlistę dostępną na naszym kanale, playlistę o nazwie Metallica Historia, na której znajdziecie nagrane do tej pory materiały dotyczące właśnie historii zespołu, uporządkowane we właściwej kolejności, żebyście nie musieli sami ich szukać po kanale. Tam macie wszystko po kolei, także serdecznie zapraszam. Zerknijmy sobie jeszcze pod koniec na ceny biletów na trasę na dwa tysiące dwudziesty trzeci i dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, a konkretniej na koncerty w Polsce. Obecnie w sprzedaży są jedynie bilety podwójne, uprawniające do wejścia na oba koncerty i najtańsze, zaznaczam podwójny bilet, warto o tym pamiętać, kosztuje czterysta siedemnaście pięćdziesiąt i jest to miejsce na górnych częściach trybun. Miejsce na płycie na dwa koncerty kosztuje natomiast tysiąc dwieście trzydzieści pięć złotych, miejsca na niższych stopniach trybun również powyżej tysiąca P L N-ów.
Z tego co widzę, biletów na Snake Pit, czyli sektor otoczony sceną, już nie ma, a były one do kupienia za trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych. Warto jednak pamiętać, że w styczniu do sprzedaży trafi druga pula, w której będzie można kupić normalnie jeden bilet na jeden koncert. Myślę, że istotna i też fajna jest informacja, że część dochodu z każdego sprzedanego biletu ma zostać przeznaczona na fundację założoną przez zespół, fundację o nazwie All Within My Hands. No i dobra, myślę, że to tyle w tym odcinku o Metallice. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się z niego czegoś ciekawego, bo nie ukrywam, to taki trochę miszmasz, ale poprzednie materiały newsowe o Metallice przyjęły się bardzo fajnie, także mam nadzieję, że jakąś część z Was mogło to zainteresować. Dajcie proszę znać w komentarzu, czy wybieracie się na koncerty, czy chcecie więcej tego typu filmików o Metallice i może co sądzicie na temat cen biletów na koncerty w Polsce. Możecie zostawić również zasięgową łapkę w górę, no i oczywiście zachęcam do subskrybowania Pełnej Kulturki, żebyście byli na bieżąco z naszymi filmikami. Jeśli klikniecie dzwonek, to już w ogóle nic Was nie powinno ominąć. Piękne dzięki i do usłyszenia wkrótce.